Siema! Z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Teardown. Eee, Teardown jak na razie... Co to jest? Rosyjski kawior. Świetnie pasuje do ciemnych interesów, <laughs> okej. Wyłącz to. Eee, ostatnio co my zrobiliśmy? A, ostatnio yy, łódki były. Ukradzone dzieła sztuki. Co mamy w ogóle teraz z narzędzi? Aha, bombę ostatnio blokowaliśmy. Ulepszmy sobie może szerokość desek na cztery. Jeszcze, bo teraz możemy. I co tu mamy? G P S-y i problem z ubezpieczeniem. Dobra, weźmy sobie ten problem z ubezpieczeniem, bo to wydaje mi się, że damy sobie radę. Dobra. I co my tu mamy? A, to jest ostatnie, co my y, patrzyliśmy. To tak, najpierw obczaić sobie dokładnie, jak to wszystko wygląda. A tu się psuje coś. Dobra, tu mamy auto, tylko ono nie ma kółek. A nie jest przypięte, to można jeździć. Dobra, dobrze wiedzieć. Który sobie jeszcze podłożę. Tu jest drugie auto. Ale też podpięte. Aha, tu jest trzecie auto. Jak to tu wygląda? Aha, nim ja mogę odjechać. S- spróbujmy. No trochę. Tak i deskami.
Tylko tak mocno. Bardzo mocno. No i tu jedna deska niepotrzebna. Że to musi się trzymać. Nie wiadomo co. Jeszcze za dwie bym dał. I ostatnia. Dobra. Będzie się trzymać, miejmy nadzieję. Okej. No, nie fajnie. Jedna linka poszła. Okej, czy mam jeszcze rozumieć, że to będzie przeszkadzać? Weź się zasuń. Czy mogę ją po prostu tu odpiąć? Nie, coś nadal nie utrzyma. Tu i zejdzie? Nie. A jakby tak zrobić? Troszkę o. No i nie ma płotu. I zniszczymy sobie to, bo to jest problemem. Ale zrób mi szybki zapis. Tak na wszelkie. No i właśnie, bardzo dobrze, że zrobiłem sobie szybki zapis. Dobra, uratowałem się właśnie od marnowania czasu. Dobra, tak, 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 tędy. Powinno być teraz przejezdne. Dobra, ciągniemy to. Dobra, stąd to już to wykieruję, ale... Dobra, tak. I mam wrażenie, że jeszcze tu jakbyśmy chcieli to przetransportować, to sobie po prostu zaparkuję.
Dobra, nie, najpierw szybki zapis. Dobra. To jak na razie sobie zostawmy. Gdzie jest reszta aut? Aha, tutaj, dobra. Przejdziemy sobie tędy i tutaj. To właściwie tym autem to jest tu wyjechać tędy i do ciężarówki. Mm, dobra. Coś wolne? No. I jeszcze mamy tu auto. Tylko tym to by się przydało. Dobra, najpierw yy, szybki zapis. Tak, palnik. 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 I palnik. <clears throat> Ok, zdjęte. I teraz użyjemy sobie tej bomby. No i mamy wyjazd. Tu pozbyć się tylko z drogi. No i tu jest wyjazd i tylko dotąd. No to właściwie to już są trzy auta. Gdzie jest reszta? Tym by najszybciej było zrobić tu okrążenie. No ten to jest przejazd tu i tędy. Dobra, spróbujmy to zrobić na cztery. Razem z tamtym. Spróbujmy po prostu, zobaczymy jak to wyjdzie. I, i jaka y, będzie luka czasowa. Tędy. Szybki zapis. Tędy, tu. To. Dobra, nie. Wczytaj szybki zapis, musimy to zrobić jeszcze raz.
Dobra, tak. To jest raz. Dwa. Trzy. Z tym auto... O Boże, ono jest tu przypięte. To poczekajcie, jeszcze trzeba w ogóle to auto odpiąć. Hm. Podłogę zniszczyłem drzwiami. Dobra, odepnij mi to auto. Po pierwsze, szybki zapis na wszelki wypadek. Raz. Dwa. Trzy. Nie jestem pewien, ale wolę to zrobić. Nie, nie mogę. To teraz jeszcze raz. Szybki zapis. Czy mogę nim odjechać? Mogę nim odjechać. Okej. Właściwie podjedźmy nim jak najbliżej można. Tak bez włączania alarmu. Ale auta są dzikie. No zostawmy to po prostu tak. Dobra, i teraz się wrócimy. Ja to zniszczę. A więc jak się ma pomysł, nawet nie potrzeba broni. Ukradnijmy to. Nie, dobra. Yy, bez kombinowania już.
Ani razu w ogóle strzelby nie używaliśmy? Tak. Ani razu. Szybki zapis. I lecimy. Raz. Dwa. Trzy. Co? Jeszcze jeden jest. Nie wierzę. Nie, nie wierzę. To jest żart po prostu. No oczywiście. Teraz auto jest wolne. Co nie? Się nawet upewnię. No D T to. No to nawet nie D T. Dobra, to już powinna być, mi się wydaje, ostatnia próba, chyba że coś jeszcze spartolę w jeżdżeniu. Szybki zapis. Okej, nikt tego nie widział, co nie? Nikt. Yy, wyszedłem z sprawy. Tak, tak się będę tłumaczył.
Okej, przedostatni. Dobra, i teraz już nie powinno być żadnych problemów. Oprócz mojej kiepskiej jazdy. Dobra, i jest. Helikopter się jak zawsze na nas patrzy, ale my sobie odjedziemy. <sighs> Jakie są nowe wiadomości? Nie ma żadnych nowych wiadomości. Pieniędzy żadnych nie zebrałem. No to po prostu zrobiliśmy kolejną misję. A kolejna będzie musiała być już na wyspie Hollow Rock. Dobra, ale tyle starczy. Zrobiliśmy kolejną misję. A jak na razie to do zobaczenia. Siema!